Na ulicy Brzezińskiej, na chodniku, na wysokości sklepu z wikliną jest zapadnięta studzienka. Jest ta płyta, co była, potłuczona i tak nałożona. Tam prawdopodobnie był wypadek, dziecko miało wypadek. Jest jakaś sprawa sądowa, ale nie znam szczegółów. Druga podobna sytuacja jest na postoju taksówek. Jest, jest yy, studzienka i nasuwana jest płyta, taka metalowa z blachy. To się ciągle przesuwa. I kolejna sprawa, na ulicy Kopernika, przy ulicy trzeciego Maja są leżą na poboczu zdewastowane płytki chodnikowe, zdjęte, no nie wiem, osiem, sześć lat temu, jak było, była przepinka prawdopodobnie wodociągu. I proszę o usunięcie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Myślę, że to zostało tutaj odnotowane.
Chciałem tylko przypomnieć, że ulica Brzezińska jest drogą wojewódzką, więc ja oczywiście to przekażę jak najszybciej do Zarządu Dróg Wojewódzkich. Kwestię postoju taksy przeanalizujemy, a płyty chodnikowe Kopernika trzeciego maja, no, trzeba będzie zobaczyć, ale też zastrzegam, takich miejsc jest bardzo, bardzo dużo i proszę o takie informacje. No, ja na Gałkówku spotykam się z płytami na każdym skrzyżowaniu, bo ktoś kiedyś przywiózł, że miało to być robione, pozaczynane i naprawdę mamy tego bardzo dużo, więc jeśli Państwo widzicie jakieś rzeczy, że leżą przy drodze, płyty, jakaś fragment rury po kanalizacji, niestety rzeczywistość, którą zastaliśmy, chcemy to interweniować, więc proszę o takie sygnały, także poza sesją, bo tu jesteśmy dostępni cały czas.
Dziękuję bardzo. Proszę, tutaj chyba głos chciał zabrać radny powiatu łódzkiego wschodniego, pan Mariusz Kotynia. Proszę.
Krótko tylko chciałbym powiedzieć, bo nie chciałbym Państwu zabierać czasu. No niejako zostałem wywołany do tej dyskusji bardzo dobrze. Myślę, że zarówno radni gminni, jak i powiatowi zdają sobie z tego sprawę, jakie są koszty utrzymania dróg. Tutaj radni obecni na sesji powiatowi również. Również zdajemy sobie z tego sprawę, że środki, które są przekazywane, są środkami niewystarczającymi. No niestety na ten rok, w oparciu o tą umowę i porozumienie, które powiat podpisał z gminą, myślę, że będzie trudno coś zrobić. Jest kwestia rozmowy na temat tego, co będzie w przyszłości. Ale myślę, że do tej dyskusji to bardziej właściwy będzie starosta czy wicestarosta, no bo wiem, że Państwo się na bieżąco spotykacie i nie chciałbym się odnosić, bo no nie znam wszystkich uzgodnień. No ja tam jestem tylko członkiem zarządu społecznym, nie pracuję w starostwie na zasadzie umowy o pracę, także no myślę, że to są bardziej właściwe osoby, chociaż oczywiście od tej odpowiedzialności się nie uchylamy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan burmistrz może, proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, no, temat dróg powraca nieustannie i to czy powiatowych, czy gminnych, czy wojewódzkich, to chyba największy nasz problem. Yy, I ciągle brakuje pieniędzy i, i takie są po prostu fakty. Yy, ja tutaj nie chcę bronić powiatu, ale po prostu wiem, jaką mają sytuację. Też byłem radnym powiatowym i, i zdaję sobie sprawę, że sytuacja powiatu yy, finansowa jest pewnie gorsza niż gminy. Yy, no rozmawiamy, no na bieżąco rozmawiamy. Yy, nie chodzi o to, żeby teraz się obrzucać czy, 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 czy wymuszać. No, różne były okresy naszej współpracy. Mówię naszej w sensie gminy i powiatu. Był też taki czas, kiedy gmina nie miała dróg powiatowych. Nie, dla powiatu byłby to bardzo duży cios. Ja sobie z, z tego zdaję sprawę, ponieważ e, powiat łódzki wschodni nie zarządza teraz żadnymi drogami. Wszystkie drogi we wszystkich gminach są oddane gminom lub nawet innym gminom, bo nie wszystkie chciały przejąć, więc inne gminy sprawują zarząd nad drogami powiatowymi, czyli na przykład Grójce w gminie Nowosolna na przykład. Tak, do takich sytuacji tam dochodzi. Natomiast fakty są takie, że no jakby nie ma dzisiaj powiat w ogóle narzędzi do tego, żeby sprawować funkcję zarządcy y, dróg. Y, No, możemy otworzyć taką dyskusję, możemy przeanalizować te wszystkie dane i jestem jak najbardziej za tym, żeby to robić. Natomiast y, wiem, że sytuacja jest w powiecie bardzo trudna, y, u nas także, co możemy, to robimy. No tak, tak na, na tej zasadzie podchodzę. Byłbym daleki od tego, żeby mm, oddawać drogi powiatowe, bo to nie, bo proszę Państwa, służymy mieszkańcom, to nie pomoże, nie, nie, nie rozwiąże zupełnie problemu, bo, a myślę, że go pogłębi. Jestem za tym, żeby rozmawiać, współpracować i próbować współfinansować te inwestycje. Ten system, który został gdzieś tam kilka lat temu wymyślony, że przy inwestycjach pięćdziesiąt procent gmina, pięćdziesiąt procent powiat, no chyba się sprawdził. Jeżeli byłby zachowany, to ja byłbym zadowolony. Macie przecież Państwo świadomość tego, że nie wszystkie inwestycje zaplanowane w naszym budżecie są też w budżecie powiatu. Cały czas na ten temat rozmawiamy. Mam nadzieję, że z ostatecznie pozytywnym skutkiem. Jak będzie, to zobaczymy, ale ja myślę, że to ważna sprawa, żeby na kolejny blok komisji może przygotować dane na temat dróg powiatowych.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, pozwolę sobie, Pan Parta, no to proszę, bo mam tutaj takie dwa pisma. Wychodzi na to, że to są skargi na decyzję burmistrza i należy to którejś komisji skierować, przekazać, ale bardzo proszę, Pani Marta Przybylska.
Na poprzednim jeszcze bloku komisji zgłaszałam taką sprawę z zapadającej się studzienki kanalizacji deszczowej na skrzyżowaniu Słowackiego i Wigury. Mam pytanie, czy coś w tej kwestii się ruszyło? I jeszcze jedna sprawa. Yy, Na przedłużeniu ulicy Słowackiego wzdłuż tej skarpy na wiadukcie, w tych krzakach, które tam są naprzeciwko stacji benzynowej, jest jeden wielki śmietnik. Ja wiem, że to na pewno robi młodzież, która przesiaduje na tych schodach, na tutaj jak się schodzi z wiaduktu, chociaż nie powinna tam przesiadywać, bo jest obecnie zakaz. Ale mam takie pytanie, czy nie można by było tam ustawić jednego kosza na śmieci i ewentualnie jakbym mogła prosić o uprzątnięcie tamtego całego bałaganu. Dziękuję.
Proszę.
W kwestii studzienki Słowackiego Wigury w ostatnich dniach rozpoczęliśmy rozmowy z Koluszkowskim Przedsiębiorstwem Gospodarki Komunalnej, żeby raz na zawsze rozwiązać jeden temat. Kto naprawia infrastrukturę, która jest nie nasza? Studzienka należy do y, spółki naszej komunalnej, tak samo jak wszystkie włazy y, kanalizacyjne, tak samo jak włazy dotyczące wodociągów i w innych przypadkach gazownia ma swoje, są studzienki telekomunikacji. Wystąpiliśmy do tych wszystkich instytucji z prośbą o to, żeby każdy naprawiał co swoje. Mamy już informację z Koluszkowskiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej. Umówiliśmy się na szczegółowy przegląd dróg. Troszeczkę nam to zajmie, bo to jest jednak czterysta kilometrów, więc każdy po kolei przejrzymy, uporządkujemy bez finansów gminy, ponieważ ktoś te urządzenia w drodze umieszczał i ktoś ma za nie odpowiadać. Akurat jeśli chodzi o tą konkretną studzienkę, jest problem natury technicznej. Ona tam się po prostu tak zarwała, że tam trzeba będzie troszeczkę więcej wyciąć, uporządkować, więc potrzebne tam będzie takie uproszczone pozwolenie, bodajże chodzi tylko o zgłoszenie o, o braku sprzeciwu na, o braku sprzeciwu na wykonanie robót, więc troszeczkę się to przedłużyło, ale myślę, że w najbliższych dniach, do, do kilku tygodni zostanie to zrobione. Natomiast tutaj Państwo jakby informuję, że armaturę tych wszystkich studzienek przeglądamy w tym momencie. Kwestia bałaganu przy ulicy Słowackiego i koszy na śmieci. Szanowni Państwo, no my ciągle o tych koszach znów wracamy. No po pierwsze, no owszem, posprzątamy, tak jak zawsze musimy sprzątać. Tutaj pana dyrektora Malinowskiego od razu proszę, ponieważ jest na sali, aby pamiętał, żeby ten teren uprzątnąć. Natomiast, szanowni Państwo, mamy taki widok, tam gdzie stawiamy kosze na śmieci, tam dzisiaj legalizujemy wysypiska. Jeśli mówimy o takich miejscach na uboczu, przy jakichś schodach, które są faktycznie nieczynne, Więc ja powoli staram się, żeby te kosze były porozstawiane w takich miejscach, gdzie są pod głównym, widok, pod głównym widokiem, typowo publicznym, bo tam, gdzie stawiliśmy kosz na uboczu, tam następnego dnia mieliśmy dziesięć worków, bo dowozili ludzie z domów. Więc boję się tego, ponieważ my za wywóz tych odpadów płacimy. To samo jest właśnie z selektywną zbiórką odpadów. To, że my zbieramy butelki, to zaraz obok mamy tysiące worków i to nie... Od razu mówię, naprawdę tysiące. No dziennie potrafi pojawić się trzydzieści czterdzieści worków dołożonych. Ludzie nie potrafią nie wrzucić butelek do pojemnika, tylko wrzucić obok. Ja mam bardzo bogatą galerię zdjęć z tego tematu. Też Państwu przy okazji jak udzielę informacji. Kosze uliczne obecnie opróżnia u nas Zakład Usług Komunalnych w poniedziałki i w piątki i w razie potrzeb, jeśli jest taka potrzeba, to też możecie Państwo to zgłaszać do nas na zieloną linię w urzędzie. Kosze selektywnej zbiórki odpadów w każdy piątek opróżnia teraz firma Veolia. Więc podpisaliśmy umowę, w której nie, że kiedy ma czas, to przyjedzie, bo za darmo, tylko w każdy piątek ma opróżnić i posprzątać w promieniu piętnastu metrów wokół tego pojemnika. Jeśli byłoby inaczej, proszę o zgłoszenia. Natomiast tak jak mówię, problem śmieci to nie jest problem jednego miejsca, jednych krzaków przy schodach. Tam, gdzie stawialiśmy kosz, tam zaraz pojawiało się dzikie wysypisko, więc będą one stawiane tylko w miejscach publicznych, typowo pod dużym doglądem opinii publicznej.
Dziękuję bardzo panu Mateuszowi. Proszę Państwa, takie dwa pisma od Państwa Adam Nowak, Sylwia Polus-Nowak oraz pani Agnieszka i Piotr Czerwińscy i Maria i Sławomir Racz. Mieszkańcy Koś, ulicy Kościuszki sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt jeden A i ulicy Zawiły dwadzieścia pięć. To są pisma, które wpłynęły do Rady piętnastego szesnastego czerwiec oraz takie pismo z dziesiątego czerwca do Komisji Ładu, Porządku i Ochrony Przeciwpożarowej w nawiązaniu do opinii o bezpieczeństwie Prokuratury Rejonowej Brzezina, ulica Sienkiewicza. To są adres podany złożonego w Urzędzie Miasta pierwszego kwietnia dwa tysiące jedenastego. Zwracamy się z prośbą o zamknięcie ciągu pieszego zlokalizowanego na działce numer sześćdziesiąt pięć pomiędzy ulicą Zawiłą a ulicą Kościuszki, okolice klubu Laguna, przy warsztacie samochodowym pana Ćwika. I proszę Państwa, odwołanie skarga od nieprawomocnej decyzji burmistrza do Rady Miejskiej dotyczy odmowy przedłużenia umowy użyczenia na część działki oznaczonej numerem ewidencyjnym sześćdziesiąt pięć. I tutaj na podstawie artykułów są przedstawione, kodeks postępowania także składamy skargę na burmistrza w związku z wyżej wymienionymi okolicznościami. I proszę Państwa, jedni i drudzy Państwo taką samą skargę. Stan faktyczny jest bardzo duży, to myślę, że najwłaściwiej by było, żeby Pan burmistrz nam przybliżył, a my jako Rada zdecydujemy, bo tą skargę powinniśmy skierować do którejś z komisji, ale bardzo proszę o Pana burmistrza o wyjaśnienie.
Szanowni Państwo, no nie wiem, czy ten teren jest Państwu znany. Ciąg pieszy między ulicą Kościuszki a ulicą Warszawską, między zakładem naprawy samochodów pana Ćwika a panem Czerwińskim, patrząc od strony Kościuszki. Ciąg pieszy. Ciąg pieszy, ja tam się wychowałem, jest to bardzo znany mi teren. Tam biegaliśmy w chowanego się bawiliśmy <laughs> z tymi, co teraz skargi tutaj na mnie piszą. Proszę Państwa, przed wyborami pan burmistrz Wowna zadecydował o tym, żeby ten teren zamknąć. Po prostu ciąg zamknąć, ciąg pieszy zamknąć, komunikację zamknąć w tym terenie. Zainteresowani byli mieszkańcy, nie wiem, chyba poszerzeniem tych działek. Pan Ćwik tutaj za tym tematem chodził bardzo dawno, jeszcze jak pamiętam, jak byłem zastępcą, to, to on drążył ten temat. No, wydawało mi się to kuriozalne, żeby zamykać ciągi komunikacyjne. Jeżeli tam by miał przejechać jeden rower, czy, czy, czy pięciu ludzi przeszło dziennie, to już warto, żeby ten ciąg komunikacyjny był, a zapewniam, że ta komunikacja jest większa. Ludziom tym po prostu to przeszkadza, chcieliby sobie poszerzyć działki, być może no, jest jakiś tam szum, bo ktoś przechodzi, ktoś przejeżdża, ktoś przebiega. W związku z tym pan burmistrz Wowna wydzierża, chyba umowa użyczenia to była, nie wiem czy dzierżawy lub użyczenia, przed wyborami, przed samymi wyborami. I proszę Państwa, kuriozum, bo gdyby wydzierżawił tam czy użyczył na kilka lat, no to byłaby sprawa zamknięta, zrobił to na trzy miesiące. Ja uznałem po prostu to, tą decyzję za, za niedobrą i, i nie przedłużyłem tej umowy dzierżawy. Państwo tam mieszkający składają pisma od próśb, teraz już są groźby. No, taki, taka specyfika chyba tej kadencji, że tu będziemy tych skarg na moją działalność mieli sporo. Ja nie zmieniam swojej decyzji, szanowni Państwo, nie, nie wydzierżawiam, nie użyczę tego terenu. Wezwałem mieszkańców do odgrodzenia, nie chcą tego odgrodzić, oddajemy sprawę do sądu. Nie mam innych możliwości prawnych, żeby tutaj działać. Ma działka gminna być ciągiem pieszym, czy pieszym z możliwością tam rowerowym i takie jest moje zdanie tutaj w tym temacie. Klub Laguna, proszę Państwa, nie ma nic do tego, bo Klub Laguna jest od tego miejsca oddalony czterysta metrów co najmniej, no trzysta pięćdziesiąt. Także to tam o, piszą to, żeby zamydlić sprawę, bo tam koło Klubu Laguna też jest przejście między ulicą Kościuszki a Warszawską, więc może tutaj liczą na nieznajomość mm, tego terenu.
No to tyle, panie przewodniczący.
Szanowni Państwo, myślę, że do wyjaśnienia to jest jedno, natomiast to nie pozostawia takich złudzeń, że my możemy tego nie rozpatrywać. Wpłynęła skarga, musimy to zrobić jako Rada. Ja zwracam się do Państwa radnych taką propozycją, której komisji powinniśmy to przekazać. Bardzo proszę, bo powinniśmy to rozpatrzyć, no nie możemy unikać takich rzeczy. Wyjaśnienia burmistrza na pewno tutaj pomogły, że nie musiałem tego pliku czytać. Niemniej jednak któraś z komisji się powinna tym zająć. Ja bardzo proszę Wysoką Radę o pomoc. Basia Radzim. Dziękuję bardzo. Panie Przewodniczący, taka jest tutaj propozycja, żebyśmy my jako Komisja Mienia się zajęli. Ja na tą chwilę, jeżeli przegłosuję ten wniosek, ale bardzo proszę Pana Przewodniczącego.
Ja nie widzę żadnych przeszkód.
Dobrze, proszę Państwa, w związku z powyższym składam wniosek, aby skargę, odwołanie skargi od, od nieprawidłowej decyzji Pana Burmistrza do Rady Miejskiej od Państwa Adama Nowak, Sylwia Polus z ulicy Zawiły dwadzieścia pięć, Agnieszka i Piotr Czerwiński, ulica Kościuszki sześćdziesiąt jeden, Maria i Sławomir Racz, ulica Kościuszki sześćdziesiąt jeden A, zajęła się Komisja Mienia Komunalnego Gospodarki Komunalnej. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za? Kto jest za? Proszę policzyć, Pani Inspektor. Pani Asiu, kto jest za? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. piętnastu radnych opowiedziało się za, głosów przeciwnych nie było, jeden radny się wstrzymał. Stwierdzam, że Komisja Mienia Komunalnego i Gospodarki Komunalnej zajmie się tą skargą na pana burmistrza. Proszę Państwa, jeszcze bym prosił do nas panią Agatę Michalak i w związku z powierzeniem pani funkcji sołtysa składamy wyrazy uznania oraz życzymy radości i satysfakcji z powierzonej misji i wykonywania wykonywanych zadań. Bardzo proszę pani sołtys do nas, bo pani to jest bardzo obowiązkowa, zawsze jest do końca, bo jeszcze mamy dwa wręczenia, ale tak wyszło, że nie możemy. Szanowni Państwo, czy są jeszcze jakieś zapytania? Jest troszkę późna godzina. A, pan mecenas Kujawiński, proszę.
Jeśli można, Szanowni Państwo, Panie Burmistrzu, szanując osobę Pana Burmistrza, mam do Pana i wiedząc, że Pan poważnie traktuje wszystkie sprawy, mam do Pana Burmistrza prośbę.
Ażeby decyzje, które pan burmistrz wydaje, ja nie wnikam w ich treść. Jeśli się nie zgadzam, to składam odwołanie do odpowiednich organów, które od tego są w naszym kraju i rozpatrują. Albo ja mam rację, albo pan burmistrz. Natomiast chciałbym prosić, żeby pan burmistrz zwrócił uwagę podległym mu urzędnikom, aby wydawane przez pana burmistrza decyzje nie, przed ich doręczeniem adresatowi, stronie zainteresowanej treścią tej decyzji, nie były przedmiotem wcześniejszego przekazywania osobom postronnym, w tym także jakiejś, nie mówię prasie, konkretnie nie wskazuję jakiej prasie. Ja nie mogę dowiadywać się o decyzjach pana burmistrza w sprawie, która jest prowadzona z, z gazety choćby Tydzień w Koluszkach. To jest taka moja prośba do pana burmistrza i bardzo o to proszę, bo nawet wyrok sądu, który zapada, on jest rozpatrywany na posiedzeniu niejawnym, ale przed jego publikacją, czyli ogłoszeniem w sali rozpraw stronie, która wniosła sprawę, nieważne jakiej treści ten wyrok, czy oddala powództwo, czy zasądza wniosek, nie może wydostać się przed jego publikacją, przed ogłoszeniem stronie. Tutaj dzieje się troszkę inaczej, panie burmistrzu, wiedząc, że pan burmistrz bardzo poważnie traktuje i wszystkie sprawy, bardzo proszę, że zechciał pan zwrócić na to uwagę i zobowiązać podległych mu urzędników, aby do takich sytuacji w przyszłości nie dochodziło. Jeśli chodzi o sprawę choćby tej skargi, którą wysłuchałem, chciałbym również powiedzieć, że to też nie jest skarga na pana burmistrza, no bo jeżeli, panie burmistrzu, jeżeli ktoś chce się odwołać od określonej decyzji, ja dalej powiadam, nie abstrahuję w słuszność i trafność tej decyzji, aczkolwiek uważam, że po wysłuchaniu tego, co pan burmistrz zechciał powiedzieć radnym i obecnym tutaj w sali gościom, uważam, że ma pan słuszną rację w tej, w tej materii. Niemniej jednak dalej nie jest to powód, żeby się tym zajmować. Skarg, jeśli ktoś nie zgadza się z daną decyzją organu administracji, może złożyć skargę do Samorządowego Kolegium Odwoławczego, następnie do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, Naczelnego Sądu Administracyjnego, a nawet żądać kasacji, jeśli się nie zgadza przed Sądem Najwyższym. Także nie jest to powód, żeby się tym zajmować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, czy są jeszcze zapytania? Nie ma. Przechodzimy do... Bardzo proszę. Pan sołtys sołectwa Słotwiny. Pan Kaczorowski Mariusz, tak? Kamil, panie, pan, przepraszam, pan Kamil Kaczorowski.
Dzień dobry Państwu. Ja chciałbym zaprosić wszystkich tutaj Państwa na imprezę kulturalną, integracyjną Sołectwa Słotwiny, która odbędzie się dwudziestego piątego czerwca tego roku na działce sołeckiej, którą dostaliśmy tutaj od władz miasta.
Impreza ta odbędzie się od godziny siedemnastej do momentu, kiedy wszyscy wytrzymamy i stwierdzimy, że po prostu już jest dość. Na imprezie tej w programie będzie poświęcenie działki, gry, zabawy, konkursy dla dzieci i osób starszych. Będzie też muzyka, tańce, będzie zespół profesjonalny od godziny dziewiętnastej grał. Będzie grill taki duży, będą kiełbaski, Państwo nie muszą ze sobą nic zabierać. Będą również podstawki do tego, wszystkiego rodzaju dodatki, napoje również gorące i zimne. Zapraszam wszystkich tutaj Państwa, jeżeli kogoś pominę, to z góry przepraszam. Pana burmistrza, pana zastępcy burmistrza, przewodniczącego Rady Miejskiej w Koluszkach oraz wszystkich radnych, panią skarbnik, pana Jacka Łaszczyka również, wszystkich pracowników urzędu, redakcję tygodnika Tydzień w Koluszkach. Będzie również zaproszony starosta, wicestarosta oraz radni powiatu łódzkiego wschodniego oraz wszystkie stowarzyszenia znajdujące się w obrębie gminy Koluszki. Także serdecznie zapraszam na tą imprezę. I jeszcze jedno małe pytanko do pana Mateusza Karwowskiego. Czy na tą działkę rekreacyjną moglibyśmy prosić o to, żeby został wstawiony jeden kamienny kosz, z tego względu, że dzieci w tym momencie już grają tam na boisku i nie chciałbym, żeby te wszystkie śmieci lądowały gdzieś obok, tylko po prostu, żeby jeden był i będziemy sami dbali o to, żeby on był zawsze opróżniony i żeby tam było czysto.
Znaczy, jeśli chodzi o kamienny kosz, to, to na pewno nie, bo one były kupione w przetargu i nie mamy ich więcej. Natomiast jakiś kosz myślę, że się znajdzie. Musimy tylko ustalić zakres jakby odbioru odpadów stamtąd. Zapraszam i na pewno coś wymyślimy.
To jest taki kosz tylko na stałe, żeby był po prostu, nie jakiś miejscowy podstaw.
Tak, no, no kwestia odbioru stamtąd odpadów, bo, bo musimy to zorganizować. Nie może kosz sobie stać, to musimy go ująć w jakiejś umowie, w jakimś porozumieniu.
Tak, tak. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, myślę, że już zapytań nie ma. Dzisiejsza sesja była wyjątkowo długą sesją, ale y, rozszerzony porządek obrad y, miał swój cel, proszę Państwa, abyśmy y, mogli, że tak powiem, odpoczywać jak najdłużej. Jest teraz czas wakacji, macie zaplanowane urlopy. Nie przewidujemy tutaj, aby odbyła się sesja nadzwyczajna. Może być to, ale może unikniemy. Ze względu na to, że dzisiaj kilka tych punktów przejęliśmy, które były bardzo ważne, żeby znów za jakiś miesiąc nie wprowadzać ich w trybie nadzwyczajnym. Dziękuję Państwu bardzo. Zamykam obrady dziewiątej sesji Rady Miejskiej. Dziękuję wszystkim za wytrwałość. Dziękuję.